Kacper, zaczarowałeś w meczu z Wieczystą Kraków. Czy ta bramka to najładniejsza bramka w twojej karierze, czy może nas czymś zaskoczysz?
Wydaje mi się, że tak. Jedną równie ładną bramkę strzeliłem niegdyś przeciwko Puszczy Niepołomice. Natomiast wydaje mi się, że mimo wszystko ta bramka gdzieś tam zapadnie na długo w mojej pamięci.
Patrząc na twoją reakcję już po tej bramce, mam wrażenie, że długo czekałeś, że bardzo zależało ci na tym premierowym trafieniu.
Oczywiście, że tak. Po to się gra w piłkę, żeby strzelać gole i od dzieciaka się o tym marzyło, więc każdy cieszy tak samo, a ten jest szczególnie ważny.
Jeszcze wracając do tego spotkania, czy pozostając przy nim, mam wrażenie, że podeszliście do tego spotkania z takim podejściem, że musicie od razu narzucić swoje warunki i zdominowanie Wieczystej to będzie właśnie sposób na zgarnięcie 3 punktów.
Oczywiście, zawsze chcemy grać to, co sobie planujemy i zawsze chcemy utrzymywać się przy piłce, ale nie tylko dla posiadania, ale właśnie dla tych goli, które strzeliliśmy, więc jak najbardziej taki był nasz plan i udało się go zrealizować.
Przerwa reprezentacyjna, dla niektórych może się to wydawać moment na odpoczynek. Czy rzeczywiście tak jest? Jest troszkę więcej tej przestrzeni na odpoczynek, czy wręcz przeciwnie, tych treningów jest jeszcze więcej?
Może w niektórych klubach tak jest, ale na pewno nie w Polonii Bytom. Tutaj przerwa reprezentacyjna jest po to, żeby ciężko pracować i treningi zaczęliśmy już w poniedziałek od dwóch treningów. Jutro gramy, czyli w czwartek gramy już pierwszy mecz sparingowy, a w piątek kolejny z Banikiem Ostrawa.
A później mecz z GKS-em Tychy. Już trwają przygotowania w gabinetach trenerów do tego pojedynku?
Z pewnością gdzieś te sparingi są dla nas ważne, natomiast są one odnośnikiem do meczu z GKS-em Tychy. Każdy ma szansę jeszcze się pokazać przed tym spotkaniem, czy rezerwowi, czy pierwszy skład udowodnić, że zasługują na to miejsce w wyjściowej jedenastce, więc myślę, że tak, każdy z tyłu gdzieś głowy ma ten mecz z GKS-em Tychy.